Ale ty jesteś mądry, mój przyjacielu.
No a teraz nie zrobiliśmy świętego Mikołaja, bo go straciłeś i wyszedłeś.
A możemy zagrać jakiś świąteczny tryb. Jest Santa Says, coś takiego.
Nie chcę.
Gdzie to jest trzecia skrzynka?
Już są na środku, o mój Boże.
No bo tu środek jest obok. Chodź, mam dla ciebie refila.
O mój Boże.
Dam ci coś. Chodź. Piesku.
Ja jeszcze buduję.
Za tobą, za tobą, za tobą.
O nie! To jest facet!
O nie, on... <laughs> Nie no, kurwa. No mówiłem, chodź ci jabłko dam, kurwa.
Jebło go? Nie jebło go. Nie chce mi się grać w tą grę, bo tu ludzie są zbyt wykokszeni, muszę jakieś skrzynki potwierdzić, może jakąś klasę zajebistą dostanę.
No to musisz zabijać, żeby dostawać soula, bo sobie zbierać końce, końce się szybko zbiera.
Jezu, mi się najlepiej grało na SkyWars, na tym, co graliśmy kiedyś.
No, Coxcraft.
Cubecrafty? Ej właśnie, a to był Coxcraft.
To był Coxcraft, tylko że tam jak ludzie się w ułamek sekundy budowali, to było wkurwiające.
No ale to teraz, kiedyś tak nie było.
No. No mi się tu lepiej gra, szczerze. Nie ma takich gości. Ładne są arenki. Ładne, ładne.
No a rękowie... Nie wiem, nie podoba mi się wciul. <laughs>
<laughs> Nie nazywa się Monika i nie tańczyła ze mną w klubie. Nie podoba mi się.
Właśnie, jak ona miała na imię.
Marika. Ta jedna.
Nie ta, nie o tej myślę. O dziurę spadłem!
Pomyślał o dziewczynie w dziurę. W tej dziurze mnie jeszcze nie było. Muszę do niej wejść.
No ale masz cel.
Nie będziemy o tym rozmawiać. Nie będziemy o tym rozmawiać. No się...
Buduj się. O mój Boże.
No kurwa!
I z wędki go też nie trafiją się, dawaj na trzeciego, na wprost, dawaj, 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 śnieżki. Ja pierdolę, no zabij go, nie ma nic. Bierz ich. No nie mają nic, zabij, póki nic nie mają. No biegnij.
Headshot.
No biegnij, idź napierdalać.
Będę mnie trafić, nie?
Ja pierdolę, lewy, ledwo. Idź, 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 bo tam jednego zepnął, jednego zepnął i tam idzie kolejnego. O, zabili się, dawaj na trzeciego, dawaj, dawaj, zabili kolejnego, dawaj, dawaj. On ma 100 HP chyba.
100 HP? Kurwa, i tu w chuj ma, on takowy.
O, już nie, dawaj go, dawaj go, dawaj go, dawaj go, za tobą, ja pierdolę, za tobą.
On ma fulla, kurwa, ma fulla! Jebany cheater!
O Jezus Maria.
O mój dobry Boże.
Ale to mogło być dobry przerywnik. O mój dobry Boże, kopii i przerywniki <laughs> między mapami. Koniec, zabiło cię. O mój dobry Boże. I kolejna. Ej, chłop ma twojego skina, Harry Potter 012. Tu, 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 stoi. Gdzie ty jesteś? Patrz. No ma twój...
O, nie, to jest miś, a ja jestem lisem.
Ale ty masz ten dół tego. Mundur jest ten sam.
A nie, bo ja mam Jojo Reference. Jojo Reference, a on ma tam jakiegoś frajera, kurwa, z Afryki.
Co mapa?
Kurwa, nie skoczyłem tam.
O, jakie zajebiste rzeczy.
Masz może tego? A dobra, chodź do mnie, dam ci coś.
Czekaj, czekaj. HIV.
Nie, nie HIV. Nie tym razem, jutro. Dzisiaj się nie ruchamy.
Czekaj, łap to. Nie, nie, czekaj, nie to ci rzuciłem, nie łap tego.
Ja ci rzuciłem miecz.
O. No właśnie. Dobra.
Co możemy? A. Dziękować. Pierdalaj. Ej, kurwa, we mnie. Ej, perła, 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 perła.
Gdzie on jest? What the fuck?
Ziom, wrócili, wrócili, wrócili. Buduj się. Kurwa, czego strzelasz, pajac bez kina? Ej, nie, znowu!
Ej, bije, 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 bije!
A nawrotkę, zabiłeś go?
Za tobą! O, co to jest, że on leci i wraca? What the fuck?
No bo perełki miał z kita jakiegoś.
Ale on... To jest takie 5 sekund, leci i wraca, leci i wraca. To jest popierdol?
Jak ty mi uczyłeś sensa, nie? Wchodzi i wychodzi, jak brzydką kobietę.
Wchodzi, wychodzi, wchodzi, wychodzi. Nie puka się. Mój Boże, matko, córko.
No, dzisiaj mam zajebisty kurwa mood, nie? Oboje.
Nie. Nie.
<laughs> Dzisiaj oboje odpierdalam.
Nie. O, mam za dużo DPI, bo mi myszka napierdala. Czekam, po prostu zmniejszyć. Pieprzony klawisze obok siebie, to mam za wolno. Teraz może być. Nie, za wolno. O, lepiej.
Wiem, że nigdy nie naprawiałem myszki i nigdy nie chcę tego robić. No ty dziw!
Nie bij mnie!
Strzelaj w niego.
A ty go parę nie mogłeś, co byli za mną? Ej, on mnie zaraz zabije.
No to się schowaj, do dziury wejdź!
Chowam się.
Zalicz dziurę.
Już. Już jedno jabłko. Co, klasę masz z łukiem?
No.
Zabiłeś go?
No, jednego.
No zaraz drugiego. Ja pierdolę.
A, bo ci się dostajesz efekt refila, jak zabijasz.
O, biją go, biją go, biją go, biją go, biją go. Zabił go, zabił go, zabił go, ma łuk.
Mam 4 strzały, masz jakieś?
No nie, no kolejny. Wy jacyś upośledzeni jesteście z tymi łukami. Jeszcze byś trafiał, cholera. Szybciej HIV-a złapiesz. <laughs> Ja pierdolę.
Od ciebie? Tu jeszcze nie mam strzału.
Zabij go. Nie, no bo jest za kolumną i się kuźwa paruwa czai. Pa, i pa, już, już, znowu. Weź co, ja mu odpowiem w męski sposób. To jesteś ty.
Nie no, za dużego mu zrobiłeś. Widzisz go? Kurwa, po prostu.
Cholera, no za kolumną jest. No jak, gdzie ma być?
Dawaj, jebać, jebać, jebać. Jebać się nie bać. O, ma, nie ma HP, nie ma HP. Martwy. Jak papież.
Co?
No martwy jak papież.
On miał ostrość 2 na srebrnym mieczu.
<laughs> Meczu.
Meczu. <laughs>
Meczu.
Matthew. Nie, ej, on miał łuk, dawaj ten łuk. Gdzie ty jesteś?
Masz, ale miał tylko jedną strzałę, więc tak. Ta strzała jest moja.
Ja mam jedną Dlaczego tak wysoko zbudowałeś? Co ja mam zginąć? Pół HP zabrał mi.
Tak, ty nawet się nie budowałem.
Ja pierdolę.
Ej, chodź do mnie, masz, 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 masz.
Nikogo nie ma. O nie! Czekaj, bo już myślałem. Ej, oni są diaksowi, spierdalamy!
O chuj, o chuj, o chuj. Myślałem, że już się zbagowały przedmioty, bo nie widzę mojego drugiego.
8 HP! 8 HP! 8 HP poniżej, czy są dwa serduszka? Ja pierdolę, Creeper go prawie załatwił. Pieprzony, zabij go, no loła ma! To jest ten? Nie, tamten już ma 24, to musiał refila wpierdolić.
Nie? Ty. Cztery teamy zostały, kurwa, weź się innych. Ja tak mogę zapierdalać całą grę, nie?
Zabij go, zabij go.
O, strzały.
Dwie, w dwójkę w ciebie idą, w dwójkę w ciebie idą, wejdź się i drugi po twojej prawej. Dobrze, na miękko go. O ja pierdolę.
Nie, no kurwa.
Dobrze.
A my coś dzisiaj wygramy?
O, kolejny przeciwnik był. Nie, bo na tym się nie da grać. Nie lubię tego, nie lubię tego trybu.
Da się. Jesteś chujowy.
W ogóle nie wiem, o co tu chodzi do końca, bo tu jakiś ludzie się kraftuje po cholerę, kiedyś się brało itemy, wpierdalało się na kogoś wyspy, się zabijało, bo nikt nie miał itemów, się tyle śnieżek jakoś łatwo ściągało. To jest za dużo osób, to jest 12 wysp. To jest za dużo.
No bo gramy po prostu duelki, możemy grać jedynki.
Jakie są jedynki? Aha, solo.
Że, no. A to będziesz kurwa cały czas spectatorze akurat wtedy.
Dobra, chociaż ten granat mam z Creepera.
Więc sobie gram tego Huntera, no. Jest przyjemnie.
Muszę jakąś klasę kupić w końcu porządną.
No a za 20 koła skupiłem tego Huntera. <clears throat> Moc jedynka, 16 strzał.
O kurwa, Creepera zrespiłem.
Dawaj szybko, dawaj szybko, dawaj szybko. Do mnie, do mnie, do mnie, do mnie, do mnie.
Co ty, ja się te...
Ej, skoczył na mnie, skoczył na mnie, bije mnie, zabij mnie.
A nie. A bije mnie! Gdzie on jest? A tu, super.
Nie zatrzymali. Na shifcie, na shifcie.
Nie za wolno. Szanujmy się.
A to zobaczą twój nick, bo jeszcze jesteś blisko. Budują się.
Widzę i co mam zrobić.
Zabić. <laughs> I ten creeper tam na dole.
Nie, wybuchaj. A, bo ty utonąłeś.
Kamper pierdol. Miał! Nie no. O.
To ja?
Miałeś jabłko. Widzę, że jest lag serwera, czy u mnie tylko?
Nie, nie, tylko u ciebie.
For fuck's sake. To mi kiknie.
A, tu nikogo nie ma już na tej wyspie. A.
No przecież ci mówiłem, że sobie poszli, nawet widziałeś, jak most budowali. Dobra, reconnect.
O, pozbieram itemy. Jest łuk? Nie mam strzała, nie mam łuku. O mój Boże. To też nie. O, mam śnieżki. Ostrość 1.
Nie rób tak, nie rób tak, nie rób tak. Jak ludzie się jakoś teraz popierdolenie biją. Ej, on na smoku latał, on na smoku latał. <gasps> What the fuck?
Dobra, umarłeś?
No tak. On na nie chcę, jak ludzie, no tak, ludzie na smokach latają, popierdolone to wszystko.
Przerzuciło cię? Czym przerzuciło? Też byś chciał latać na smokach.
Ja pierdolę.
To jest jasne, kojarzę.
Mój Boże.
O mój dobry. Słowo roku dla mnie, pultaj się. Tekst roku, o mój dobry. Patrz, ta skrzynka, ta na dole i lecimy od razu w gości po lewej. Jakieś pytania? Nie, to zajebiście.
Oj. Nie wyjdzie.
No ty kurwa. To ja biorę to na dole.
No żeż kuźwa, miałeś się już budować.
No czym kurwa, z łukiem będę ich napierdalał?
Normalnie.
Jak się przestaniesz? Kurwa mać, się zbudował.
Chodź, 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 chodź. Chodź.
Nie bać się, nie bać! Ej, cześć, cześć, stój, stój, stój.
Dobrze.
A, to jeszcze jest dla ciebie.
No i to mi się podobało.
No mówię, że tak musimy grać.
Mogę im creepera zrzucić.
Uff.
Nie mogę wybrać drugiego. Czemu nie mogę?
Przecież nie mogę.
Nie mogę, nie mogę, nie mogę, nie mam lapis lazuli po pierwsze, ale...
Ej, oddaj mi mój miecz.
O, ostrość 1, dobra.
A mi nie może zaczantować.
O, ostrość 1, łap.
Dzięki. A może teraz ja będę mógł?
Dobra, spodnie.
Nie.
Wyjąłem lapis i włożyłem go z powrotem. I zadziałało.
Faktycznie. Knockback. To ty jednak mądry jesteś, nie?
Dobra, jestem na środku zaraz. Albo jestem już na środku.
Ja jestem za tobą. Czy to jest knockback? Tamto to jest sharpness, okej. Nie byłoby też widzieć, ile mam.
Tam już dwóch. Uuu. Nie liczy się nic.
Ej, idą do nas, idą po nas, idą po nas. No ten knockback chuja robi! O, też nie żyjesz?
O, jakiś LGBT, spójrz lewy dolny róg.
Ja pierdolę, nie.
Oni mają kolor.
Nie.
Ja nie lubię też na ten serwer, to jest cholerze ludzi premium.
Naucz grać. L2P.
A, pierdolę.
L2P.
Jakieś SVP, MVP, tryryry, tryryry.
Naucz grać. L2P.
No, dobra, nie mogę z tobą grać, to jest tragiczne.
A ty się wyjebałeś jak dziwka. Wyjebałeś się jak rudy po ciężarówkę.
O Boże.
My chyba tych rudych nienawidzimy.
To ja się do nich zbudowałem.
Ale ja zabiłem.
Oni już są na środku.
Chodź, mam dla ciebie mieczek żelazny. Mam dla ciebie to, mam dla ciebie to, to.
I chłop już jest.
To jest moje.
Po lewej są jeszcze.
O! Zabiłem!
Kurwa.
A ci po lewej to będą stali, one miały śnieżki, no patrzysz.
Śnieżka.
No przecież...
Przeciwko. Schował się, obity.
Trzeba się na środek dostać szybko.
Czy chcemy coś za sobą zabić? Co jest planem?
Dobra, nie, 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 idę na środek, bo tam jest, się dużo dzieje, trzeba te zbroje
Ej, kurwa, ja pierdzielę, jakie lagi są. Prawie spadłem, dobra, biegniemy.
zbroje trzeba zdobyć lepsze, o to chodzi. Te zbroje dużo robią.
Chuja widzę, bo jesteś we mnie. W sensie nie takiego chuja.
Chyba ty.
Nie żyję.
Masz TNT odpalać? Odpala!
Myślałem, że ty pobiegł za mną. Plecy. Dwóch.
A! Ej! No to ja spadam.
Do wody. Nie.
Itemy lecą! Itemy lecą!
A ten kurwa mówi nie.
Ej! O mój Boże, mam diamentowe buty.
Jest. Będzie do ciebie leciał ktoś.
Widzę, bo już jabłko wpierdolił. <gasps>
Jesteśmy kurwa zespołem.
Ale to zrobiłem zajebiście. Zabójstwa dlatego musiałem creeperem wysadzić.
W końcu jakąś rękę wygramy.
Mhm.
Przyjemnie się taki film na YouTubie był od właśnie Stewarta, polskiego pingwina. Jak grał tam chyba z kimś, kurwa, 2 godziny filmu były. Grali, aż nie wygrają.
Zamiast mam 9 bloków emeraldu, że ja z tego nie mogę zrobić niczego.
Z villagerem ma się tradować.
O! Napierdalają się, napierdalają się, napierdalają się.
Za tobą jeszcze są.
Ciul z nimi.
Czy klaty nie masz? Nie masz klata.
Masz z jaja.
Nie trafiłeś. Jesteś beznadziejny.
Gdzie ty jesteś?
No naprzeciwko ciebie, w wodzie. Dobra, została dwójka za tobą. Tak, dwójka, dwójka za tobą.
Tak? Tylko tyle?
Tak, tylko tyle. Zablokuj sobie wodę. Myślałem, że kutasy z Emeralda <laughs> robisz.
Potrzebuję śnieżek. Mam wędkę.
To się jeszcze odnawia, to się jeszcze odnawia.
Uuu, strzał!
To się jeszcze odnawia.
Coming gift? What?
Gdzie oni są? Oni są na tej wysepce na środku i czekają na skrzynki.
A no to patrz na nich. Ale wielkie teraz są itemy tu na środku w ogóle? Ja pierdolę.
Tak, bo teraz lepsze się trafiają po refillu.
Dobra. A, bo już nie mam poziomu.
Oni będą te trzy wyspy sobie patrzeć, nie?
Ja potrzebuję najlepiej tego łuku.
Zrefilowałeś ci pozostałe dwie skrzynki? A, wszystkie.
O ja pierdolę.
To jeszcze jest CDX-owe?
Co tutaj?
Szybko tu lutuj. Bo to kolejni będą szli zaraz.
O, 64 śnieżki.
Wszystkie... Masz jeszcze dwie skrzynki na środku do zlutowania.
Nie chcą się itemy ubrać na klatę. Dobra.
Jeszcze dwie skrzynki masz. Ja ci powiem, jak będą szli. To jest wygrana runda.
Nie wiem. Bo ja się...
No w sumie ty zostałeś, więc...
Perełki! Ja pierdolę.
Idą, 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 biegną, biegną, biegną na pełnej kurwie. Skaczą. Będą skakać. Ale rzucisz go?
Nie?
Full auto śmierci.
No właśnie specjalnie poszło te full auto, żeby ten odstraszyć ich tylko.
Gdzie wezmę, czy oni ci najebią? Idzie, idzie, idzie.
Nie wiem.
Jajkiem ci wali. Najgorsze jest to, że nie ma takiego... Wskoczył, skoczył, skoczył. Dobra, drugi, drugi biegnie. Napierdol, klapek, dawaj. Pokaż skilla.
Nie mogę, nie mogę, nie mogę, nie mogę!
Traf, traf, traf. Dobij.
Jezus Maria!
Zajebiście. Ale ty jesteś...
To ja to zrobiłem!
Ale ty jesteś przystojny.
Chuj wam w dupę, SVP, MVP i reszta. Fu!
Dawaj, lasta.
Fu!
O.
O mój Boże! Jednak ten skin został we mnie.
Mm. O.
O ja pierdolę.
Ostatnia ręka.
Ten Creeper ugrał grę wtedy z tym TNT, co rozpierdoliłem go. Nie wiem jak do końca, ale nie.
No.
Bo ja wsadziłem tego, dwa, bo potem mi wpadły te rzeczy, zabiłem tego chłopa, co był na środku.
Mhm.
Kurde, to było IQ 200, wszystko co tam zrobiłem. Chociaż już nie wyglądam.
No bo nie jesteś. Lol.
Nie no, ja wiem, że ja jestem.
Będę musiał wyciąć parę rzeczy i sobie na TikToka wrzucić, nie?
Dobra, buduję się obok.
Mam dla ciebie łuk.
O, mów tak do mnie. Tam, tam się, tam, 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 druga strona, złota zbroja. No i ciul. A gdzie są strzały? O.
13.
No oni są wszyscy na środku. Dobra.
Nie, ci z lewej nie są.
Na smoku lata, słyszę. Masz tą klatę skórzaną, chociaż tyle. O nie, oni już na nas patrzą.
Już przynajmniej ubrałem troszeczkę, nie?
Ej, to jest...
Czyli plażondystów, żeby się nie ubierać.
On miał diamentowy miecz?
Siekiera.
Oni są na mikrofonie. Bo jak zacząłem celować, to... O mój Boże, jeden prawie spadł.
Na Skype'ie grają.
Pierdolę.
A to już nie pierwszy raz dzisiaj.
Jeszcze taki dumny.
No to już któryś raz z rzędu nie trafiłem w klocka. O mój dobry Boże.
Co tutaj się dzieje? Kurwa, bije mnie. Kiamni, kurwa, nie? Kurwa. Nie wiem. Dobra, idę, kurwa, od początku do końca, tak?
Czekaj, ty już wyszedłeś? Co się dzieje?
Nie no, zabij mnie.
No.
No i chuj.